MKS Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.
W komorze hiperbarycznej doznajemy zabiegu tlenoterapii w podwyższonym ciśnieniu. Skoncentrowany tlen w podwyższonym ciśnieniu przedostaje się do wszystkich komórek organizmu poprzez ruch płynów ustrojowych. Poprzez płyny ustrojowe rozumiemy osocze, krew i tlen skoncentrowany dociera do wszystkich komórek, a szczególnie tych, które są chorobowo zmienione. Tlenoterapia hiperbaryczna ma zastosowanie w bardzo wielu jednostkach i chorobowych, i sferach życia. I mamy tutaj do czynienia możemy stosować tlenoterapię od wieku wczesnoniemowlęcego po życie dorosłe, młodzieńcze i również u ludzi starszych. Ciśnienie 1,3 atmosfery do 1,5 atmosfery, które proponują komory hiperbaryczne, chociażby firmy Omnioxy, daje nam to bezpieczne ciśnienie, w którym możemy swobodnie oddychać nawet przy niewielkiej niewydolności oddechowej. Chorobami, jakie można leczyć i sferami, przede wszystkim sferami życia, tak, jakie możemy naprawiać poprzez tlenoterapię hiperbaryczną, są urazy sportowe, są wzmocnienie odporności, borelioza, ponieważ borelia jest bakterią, krętki bakterii, borelii są bakterią beztlenową, więc w dużej ilości tlenu giną. U seniorów bardzo dobre i duże zastosowanie ma u seniorów przy chorobach cukrzycy, przy stopie cukrzycowej, czyli gojenie się trudnych ran, stopy cukrzycowej, ran martwiczych. Generalnie są to zabiegi dla całej rodziny. Daje nam bardzo dobre efekty dla poprawienia kondycji skóry, kondycji fizycznej, odporności, a też przy zanieczyszczeniu środowiska. Chciałabym szczególną uwagę zwrócić na dzisiejszy problem, jaki mamy z chorobą, która toczy całe społeczeństwo, cały świat tak naprawdę, ponieważ skutki COVID-19 odczuwamy nie tylko w układzie oddechowym, ale też w wielu innych układach organizmu. I poprzez podwyższone ciśnienie i skoncentrowany tlen, który dostaje się do naszego organizmu, zachodzą właśnie te procesy naprawcze poprzez chociażby uczestnictwo i zwiększenie namnażania się komórek macierzystych przy W podwyższonym ciśnieniu. I tu procesy naprawcze docierają, tak jak już powiedziałam, do wielu narządów, które zostają uszkodzone poprzez chorobę i pobudzane są procesy naprawcze, samonaprawcze, tak? Czyli nasz organizm ma też takie zdolności samoregeneracji i te procesy samoregeneracji są pobudzane podczas tlenoterapii hiperbarycznej. Zastosowanie ma duże również tlenoterapia hiperbaryczna w leczeniu autyzmu, mózgowego porażenia dziecięcego, poprzez dotlenienie chociażby, tak już kolokwialnie mówiąc, mózgu i te procesy, które zachodzą przy nauce mowy, przy nauce chodu, jakby rozluźnia też układ kostno-mięśniowy. Bardzo dobre efekty są przy, już powiedziałam, gojeniu trudnych ran, przy gojeniu się kości, tak, po złamaniach, poprawa kondycji po wysiłku, po różnych zabiegach chirurgicznych, przygotowanie też do zabiegów chirurgicznych, a także w kosmetologii. Powiedziałam o poprawie kondycji skóry, a też w kosmetologii, przy kosmetologii estetycznej, przy chirurgii estetycznej, po zabiegach chirurgii estetycznej i przed, i po. Czyli jakby ciągle to gojenie się ran też, tak jak tak naprawdę, i regeneracja skóry.
MKS Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.
Eurowindows.pl.